Patrząc na taki motocykl, możemy powiedzieć, że historia zatocza koło, ponieważ mamy nowy produkt od Triumfa w kategorii Scrambler, który jest, można powiedzieć, historią nie tylko tej marki, ale w ogóle historią motoryzacji i sposobu, w jaki powstawały motocykle, pierwsze motocykle, którymi wjeżdżano w offroad. Ja jestem Paweł, portal ścigacz.pl. A przed Wami triumf Scrambler 400X. Czyli absolutna nowość, nowy motocykl, który powstał od zera. Jedyne co było założeniem, to to, że ma być to motocykl stosunkowo tani, jak na gamę triumfa, ale jednocześnie nie ma mieć żadnych elementów, które można by uznać, że ten motocykl jest budżetowy, bo tych dwóch słów bym nie mieszał. Jego można kupić taniej niż inne motocykle Triumfa, ale to nie jest motocykl z gamy e, takich po prostu słabo wykonanych e, produktów, które bronią się tylko tym, że mają w nazwie słowo Scrambler. No więc tak, Triumph skonstruował ten motocykl od zera, czyli tak, ma Nowo skonstruowaną ramę, ma całkowie, całkiem nowy silnik jednocylindrowy, którego do tej pory nie było. Ma 40 koni mechanicznych, około 40 koni, 37 nm i waży ten motocykl. Jego masa całkowita z płynami to jest 179 kg. Ciekawostką tego motocykla jest to, że jest on stosunkowo wysoki. Nie powinno to dziwić, biorąc pod uwagę, że tym motocyklem mamy wjechać w teren, więc skok zawieszenia powinien być dosyć duży. Natomiast, jest to motocykl o małej pojemności, którego być może szukają osoby, które są wysokie. O tak, o wysokim wzroście, powyżej powiedzmy 1,85 m, które czasami mają problem z odnalezieniem się na motocyklu który jest małej pojemności, bo zazwyczaj jest on mniejszy, jest niższy, tak? No i tu jest to dokładnie odwrotnie. Myślę, że tu w ogóle osoby niskie, które mają poniżej metra, powiedzmy, poniżej metra 70, powinny najpierw na ten motocykl usiąść i się przymierzyć. Ja wiem, że on ma niedużą masę, wiem, że osoby, które dobrze jeżdżą, bez problemu poradzą sobie, nawet jeżeli nie będą stawiały całej stopy na ziemi. Ale jednak, więc może jest to ukłon dla osób wyższych, natomiast osoby niższe może będą musiały szukać rozwiązań jakichś, żeby móc tym motocyklem jeździć. Natomiast czy ten motocykl to jest motocykl, który go można nazwać typowym scramblerem, ponieważ scrambler taka stała się trochę moda i bardziej chyba skupiła się na wyglądzie niż na jego właściwościach jazdy w terenie ponieważ pierwsze motocykle tego typu powstawały z motocykli drogowych, które były w jakiś tam sposób przerabiane pod to, żeby mogły jeździć w terenie. Czyli w zasadzie to jest taki, taki motocykl, który jest protoplastą typowego motocykla enduro. Więc... Czy można wjechać w teren? Jak zobaczycie na tym filmie, można wjechać na drogę szutrową. Myślę, że nie na jakiś teren bardzo ciężki, ale to ze względu też między innymi na opony, no i na fakt, że jednak prześwit mimo że duży nie do końca pozwoli przeskakiwać przez jakieś różne przeszkody czy jakieś powalone drzewa. samego motocykla, w przypadku Scramblera i w przypadku jazdy takiej po, po drogach szutrowych jest wystarczająca. Przednie koło 19 cali tylne koło 17 cali Troszkę szkoda, że nie są, o, nie są to felgi szprychowe, bo pewnie podrożyłoby trochę produkcja, ale myślę, że ten motocykl zyskałby na wyglądzie. Opony to Metzeler Karoo, czyli opona taka nadająca się i na szosę i w lekki teren. Jeżeli chodzi o prowadzenie tego motocykla, zdecydowanie będzie on wygodny przy jeździe w mieście ze względu na jego wysokość będziecie mijać lusterka samochodów podczas przeciskania się w korku. Kierownica nie jest bardzo szeroka, mimo że sprawia takie wrażenie, ale jadąc nim na dojeździe do naszego planu, na którym nagrywane były, które były robione zdjęcia i tak dalej, musieliśmy przejechać. Przez poranny korek. I co mnie właśnie zdziwiło? Myślałem, że będzie ciężko, okazało się, że nie. Prowadzenie jak najbardziej na plus, jeżeli chodzi o wygodę jazdy. Silnik okazuje się, że jako nowa konstrukcja jest tak opracowany, że nie przynosi wibracji. Natomiast zakres jego pracy to jest tak między 4 a 6000 obrotów tam czuje się najlepiej. W zasadzie prędkość. Maksymalna tego motocykla jest prawdopodobnie w okolicach 150 km na godzinę, ale myślę, że taka rzeczywista, przelotowa, nawet dla takiego Scramblera to jest 120 i więcej nie znaczy, że będzie wygodniej. Raczej wręcz będzie odwrotnie i będziecie czuć się mało pewnie. Natomiast poradzicie sobie z wyprzedzaniem, nawet na drodze ekspresowej, na wjazd, na którą ten motocykl raczej nie będzie Was zachęcał. Stylistycznie chyba nie możemy nic mu zarzucić. Nawiązuje do tradycji triumfa w konstruowaniu motocykli każde detale łącznie z takimi gumowymi nakładkami na zbiornik, które mają Wam pomóc trzymać motocykl w trakcie jazdy na stojąco. Kierownica dosyć wysoka, prosta, też sprawdza się podczas jazdy na stojąco. Gumowane podnóżki szerokie, pod buty enduro również będą się nadawały. Nawet jak przyjrzycie się dźwigni hamulca, też zobaczycie, że ma ona ząbki, które właśnie po to służą. No i co jeszcze było charakterystyczne dla motocykli Scrambler? Dosyć wysoko uniesiony układ wydechowy. No tu nie jest on tak bardzo wysoko uniesiony. Natomiast jest ciekawy, ponieważ mimo jednego cylindra mamy przejście w tłumik, który ma dwa wyloty. Czyli tak, jak, tak jakby układ wydechowy, jest jeden w dwa. Dźwięk, jaki generuje. nawet w serii, jest bardzo przyjemny dla ucha i to nie jest super cichy motocykl, natomiast nie jest męczący. Jeżeli jeździmy, lubimy jeździć po prostu z równą prędkością, dźwięk nie będzie nam przeszkadzał, lekarze do niej gazu na pewno usłyszymy. Hamulce. Ten... Motocykl jest wyposażony w przednią tarczę 320 mm, zacisk radialny oczywiście układ ABS z możliwością odłączenia tego ABS-u w trybie jazdy terenowej no i oczywiście kontrola trakcji. Na plus zasługuje to, że taki motocykl możemy bardzo personalizować i dzięki temu mamy możliwość dokupienia do niego różnych akcesoriów o czym dowiecie się na pewno w salonie. Motocykl. Godne polecenia każdemu czy początkującemu? Tak, jeżeli jest odpowiedniego wzrostu, jeżeli czuje się pewnie, więc ja polecam udać się do salonu, na jazdę próbną, umówić się i przymierzyć, bo właśnie może ten nowy model Triumfa to jest coś dla Was. Pozdrawiam, do zobaczenia.